Sieradz jest miastem o wielowiekowej historii. Od początku istnienia państwa polskiego mamy do czynienia z zapisami na temat Sieradza. Sieradz był wspominany w buli papieża Innocentego II z XII wieku. Ponadto wiemy, iż już w XI wieku istniał w Sieradzu drewniany kościół. W XIII wieku Sieradz stał się miastem książęcym. Tutaj przebywał Leszek Czarny, pierwszy pogromca Tatarów, postać, o której warto zawsze pamiętać. Tutaj również w XIV wieku odbył się wielki zjazd, podczas którego uznano, iż to Jadwiga powinna zostać królem Polski, a nie jej siostra Maria. Sytuacja zaczęła się niestety zmieniać w wieku XVI, kiedy przeszły przez Sieradz zarazy, pożary, co potem trwało aż do wieku XVIII. Kamienice, które obecnie stoją przy rynku, zostały wybudowane w wieku XIX. Jest to pierwsza zabudowa murowana w Sieradzu, pomijając kamienicę jagiellońską, w której obecnie znajduje się muzeum, pomijając klasztor dominikański z wieku XIII oraz farę ufundowaną przez Kazimierza Wielkiego. Renowacja rynku staromiejskiego dzięki środkom unijnym ma na celu wskrzeszenie społecznego znaczenia tego miejsca. Halo? A, renowacja. No tak, wszystko przebiega zgodnie z planem, panie wójcie.